Idę do przedszkola i ja capoeirę.
Tak, kochanie, idziesz do przedszkola i na capoeirę. No.
No.
Ja odprowadziłam Patryczka do domu i tutaj do sklepu jeszcze na chwilę przyszłam i tak Patryczkowi takie skarpetki. Tu jest raz, dwa, trzy, pięć par za 3,50. No i trzy pary majtek z Psim Patrolem za 6 euro. No i tu jeszcze dla Malwinki taką, tą, co się palcami maluje, bo Patryczkowi kupiłam i Aga mnie prosiła, żebym też jej kupiła. Ale dzisiaj się właśnie dowiedziałam w przedszkolu, że Patryś już nie może zostać tam na drugi rok, bo już rocznikowo musi iść do szkoły i teraz musimy szukać szkoły na szybko, bo już rekrutacje były. No i ciekawe, czy nam się w ogóle uda znaleźć tą szkołę. O, jest Patryczek. A gdzie ty idziesz takim dużym samochodem?
Ja capoeirę.
I co tam będziesz robił?
Bawił się.
Bawił się i pokażesz pani i dzieciom, tak?
Tak.
Bo na koniec zajęć zawsze się pokazuje.
Mama, tam jest domek.
No, tam jest domek, a tam jest szkoła chłopięca, tak, polska szkoła też tam w weekendy jest. No i musimy gdzieś Patrysia zapisać do szkoły, tak? Będziesz chodził do szkoły? Dobrze. Patryś tutaj sobie dźwiga ten samochód, tak? Patryniu, a gdzie ty chcesz chodzić do szkoły? Tutaj czy w Polsce?
Tu.
A jaki tu kraj jest? Irlandia? W Irlandii? A nie chcesz w Polsce?
Nie.
No teraz się mu odmieniło, przedtem nie chciał tu, teraz chce tu, także zobaczymy. A my idziemy na capoeirę, na zajęcia, tak? Idziemy? Dobrze. No i tu Patryś przed capoeirą ćwiczy, skacze, biega. O, i biega. No my już wracamy z tej capoeiry, już się ciemno zrobiło w ciągu pół godzinki. Patryś zgłodniał. Masz chipsy, tak, chrupki. No i teraz pani mówiła, że są zapisy na następne 3 miesiące, bo tutaj tak to działa, że trzeba opłacić za 3 miesiące, czy się chodzi, czy nie chodzi, za 3 miesiące trzeba zapłacić, od razu ściągają, także no nie do końca to jest takie uczciwe, no bo na przykład jak wyjedziemy gdzieś do Polski czy coś, no to jeszcze będą nam ściągać, no ale no i tak się zrobiło. Wracamy, jedziemy jeszcze do sklepu na chwilę. No my tu jeszcze idziemy na drobne zakupy. No, idziemy. No my tu już w sklepie i proszę, Patryś już sobie wziął bez pytania i je, zajada te jego ulubione pączki. A tutaj są po 49 centów te pączki. No. No i sobie się poczęstował i co?
No i tu mamy małego naciągacza.
To jest biała.
Nie, to jest świnka.
Świnka.
A jak robi świnka? Pokaż.
Mu.
No, a ta? Naciśnij ją. No, to zabawka dla psa, dzieci się bawią. Drugi chłopczyk też sobie wziął. No i ja takie tu zakupy i zobaczymy, ile zapłacę za to. No i zapłaciłam 54 euro 73 centy.